Czwarty tom, dziewiątego września tysiąc dziewięćsetnego roku. Luiza musi być przygotowana przez Jezusa, aby przyjąć Go w Eucharystii. Jezus i Królowa Matka mówią o Luizie. Jej całkowita dyspozycyjność dla woli Bożej jest wystarczająca, aby przynajmniej częściowo oszczędzić kary, gdyż oczyszczenie musi nastąpić. Nadal przychodzi, jednak prawie całą noc spędziłam bez Jezusa. Kiedy więc przyszedł, powiedział do mnie: córko moja, czego chcesz, że z takim niepokojem na mnie czekasz? Potrzebujesz może czegoś? A ja, wiedząc, że mam przyjąć Komunię Świętą, powiedziałam: Panie, przez całą noc czekałam na Ciebie. Co więcej, mam przystąpić do Komunii Świętej i obawiam się, że moje serce nie jest gotowe do przyjęcia Ciebie. Potrzebuję więc, abyś zbadał moją duszę, a wtedy będę mogła zjednoczyć się z Tobą w Eucharystii. Jezus przejrzał łaskawie moją duszę i przygotował mnie tak, aby mogła Go przyjąć. Potem przeniósł mnie poza moje ciało. Razem z Nim zastałam naszą królową mamę, która powiedziała do Jezusa: Synu mój, ta dusza zawsze będzie gotowa czynić i cierpieć to, czego my chcemy, a to jest jak więź, która wiąże sprawiedliwość. Oszczędź więc wielu masakr i wielu krwi, którą ludzie muszą przelać. A Jezus powiedział: Matko moja, przelanie krwi jest konieczne, ponieważ chcę, aby ta linia królów upadła i zakończyła swoje panowanie. To zaś nie może się obejść bez krwi. Przelanie krwi jest także konieczne, aby oczyścić mój Kościół, ponieważ jest bardzo skażony. Co najwyżej mogę częściowo oszczędzić ludzi ze względu na ich cierpienie. W tym momencie zobaczyłam, jak większość posłów spiskowało, aby obalić króla. Myśleli o osadzeniu na tronie jednego z posłów, którzy doradzali. Potem znalazłam się w sobie. Jak wiele ludzkich nieszczęść. Ach, Panie, zlituj się nad ślepotą, w której pogrążona jest biedna ludzkość.
Nadal widziałam Pana i Królową Matkę i ujrzałam razem z nimi spowiednika. Najświętsza Dziewica powiedziała: zobacz, mój synu, mam trzecią osobę, spowiednika, który chce się do nas przyłączyć i z nami współdziałać i stara się, by w imię posłuszeństwa cierpiała i zaspokoiła sprawiedliwość Bożą. To także jest wzmocnieniem więzi, która cię owija i łagodzi. A w dodatku, czy kiedykolwiek oparłeś się silnej jedności tych, którzy cierpią i się modlą, tych, którzy szczerze współpracują z Tobą wyłącznie w celu oddania Ci chwały i dla dobra ludzi? Jezus wysłuchał matki, miał wzgląd na spowiednika, ale nie wydał całkowicie korzystnego wyroku. Ograniczył się do częściowego oszczędzenia ludzi.